Siema, siema, z tej strony Wojtek, hodowca królików. I oto kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku dopuścimy sobie samicę termundzką białą do mojego samca. To, a najpierw pójdziemy tamtej y, samicy na dworze dać obierki, zaś y, tej samicy nic nie dajemy, ona ma zboże. Same obierków też jej nie dajemy, bo przed wykotem może jutro się już wykocić, bo jutro sobota. Tam coś zaczęła robić w rogu. Je-, jedynie możemy jej dać y, siano. Samcowi jak pokryje damy obierki i wyrzucimy siano z paśnika i tej samicy e, nic nie damy, bo ona ma e, zboże i siano, więc i dolejemy wody te, temu samcowi i samicy. A najpierw idziemy dać e, tamtej samicy obierki. Tak, samica już czeka, wodę ma. Zboże chyba też ma, tak, zboże ma, to tylko jej damy. Tu obierki mamy, tu jest dla samca, tu jest dla samicy. Damy. Rano dostała siano, to zjadła. Zboże ma. Muszę jej dościelać jeszcze kiedyś. Wodę w jednym i w drugim poidle ma. Ma dwa poidła bo na razie, bo nie chce mi się ściągać. Obydwóch, po młodych jeszcze ma, więc jej starczy. Bierzemy teraz to i idziemy tutaj. Najpierw weźmiemy, wpuścimy samicę do samca, zobaczymy. Była puszczana, ale nie dała się jeszcze pokryć. Zobaczymy, czy teraz się da. Weźmiemy ją. No, zobaczymy, czy dalej będzie uciekać. No, chyba się nie da pokryć. No, samiec po niej skacze, ale ona cały czas. Już była dwa czy trzy razy do niego wpuszczana i nic. Zobaczymy. Zamkniemy ich i zobaczymy. Niech samiec zrobi swoje. A my tu weźmiemy, przegarniemy trochę. Tu jest deska dana, bo tam jak kiedyś była samica, tam mi wyżarła dziurę. Weźmiemy tej samicy to siano wywalimy, niech ma. Dobra. Tu ma, ta ma wodę. No. Zaparła się samica. Może ją weźmiemy tu na środek. Niech No. Chyba nie da się pokryć dzisiaj. To powtórzymy za, za trzy dni lub dwa. Bo samiec chce, a ją pokryć, a ona nie daje mu się. Już to trzeci raz jest. Nie da się pokryć. No, aj, daj. Daj mu ten, ten tył. No. Albo będzie uciekać. No, zobaczymy. Za trzy dni jeszcze. Dobra, tu nie ma co już, dobra. Odsuń się. Nie ma co, bo ona nie da się pokryć. No, dobra. Teraz tobie to wyciągamy. Tu rozgarniemy i damy obierki ci, tak? Tu mamy obierki. Masz obierki. Same. Ty to zjesz. Dobra. Jeszcze trochę. Dobra. Resztę niech zostanie. No. Co tam powiesz? Tak, panienkę chcemy tobie dać, a jeszcze, jeszcze po nim nie było ani jednych młodych, bo młody samiec. Zobaczymy. A tobie? Siano chcesz? No, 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 tak, ty do kamery się pokażesz. Ale najpierw damy, dolejemy wody jeszcze. Tym dwóm. Weźmiemy, dolejemy, żeby miała, bo jakby się kłóciła, to musi mieć wodę. A tamtej samicy nie trzeba. Tak, przyniosę ci jeszcze. Dam ci siana. Rano dostałeś. Teraz możesz też dostać trochę jeszcze siana. Dobra, starczy ci tyle, żebyś zjadła wszystko. O. Masz. Tak, masz. Tyle, tu u ciebie. Wszystko? Siano ma, zboże ma, wodę ma. Ten też zajada już. Ma. Ta też ma zboże, siano miała. Nie chciała. Zjadła trochę. Dobra. Tu bierzemy, przystawiamy.
Tak. Dobra, i te tu mają. Idziemy do tamtej, tu zamkniemy. Tu to wszystko. Tu jest klatka cała. Wszystkie. Idziemy jeszcze do tej na dwór. Ta też zajada. Ma wodę. A to więc już koniec. Na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i oczywiście suba z dzwoneczkiem. I się widzimy w następnym odcinku. Siema.